A R H N dot E U.
Chyba będziemy zgodni co do tego, że N E S, czy mówiąc bardziej swojsko Pegasus, miał wyśmienitą bibliotekę gier. Konsole Nintendo były tak popularne, że każdy chciał zamoczyć palec w smakowitym konsolowym torcie. Przez pewien czas piraci tworzyli więc nieautoryzowane kopie gier, stąd na przykład wzięła się większość tytułów na naszego rodzimego Pegaza. Z czasem jednak nowe gry na N E S-a przestały wychodzić, ale zapotrzebowanie na produkt, szczególnie w krajach rozwijających się, gdzie sprzęt Nintendo był wciąż towarem luksusowym, nie malało. Piraci wzięli wówczas sprawy w swoje ręce i zaczęli tworzyć tak zwane bootlegi, czyli nielicencjonowane produkty korzystające ze znanych marek. Szacuje się, że ponad dziesięć procent biblioteki N E S-a i Famicoma stanowią gry nieautoryzowane. Stąd też, gdy na automatach zagrać można było w Mortal Kombat cztery, by przyciągnąć klienta do kartridża, na bazarze można już było grać w Mortal Kombat szesnaście. A gdy na S N E S-ie triumfy święciło kultowe Super Mario Kart, cóż, dużo słabszy Pegasus mógł poszczycić się grą Kart Fighter. Za produkcję tego specyfiku odpowiedzialna jest podobno tajwańska grupa Hummer Team i nie trudno domyślić się, jaki proces myślowy towarzyszył jego stworzeniu. Gdy snesowe Super Mario Kart stało się gigantycznym hitem, Tajwańczycy również chcieli ogrzać się w chwale, ale ograniczona moc obliczeniowa Famicoma, na którego tworzyli, nie pozwalała na odtworzenie wyścigowej rozgrywki pierwowzoru. Mieli za to swój autorski silnik do bijatyk, stworzyli więc to, na czym znali się dużo lepiej – mordoklepkę z postaciami z Mario Karta. Ekran tytułowy to całkiem solidna zrzynka z menu Super Mario Karta. Wrażenie robi szczególnie całkiem dobrze odwzorowane logo i ogólna estetyka nawiązująca bezpośrednio do swojego wzorca. Opcje pozwalają wyłącznie na wybór poziomu trudności gry w skali od jeden do pięciu. Mimo braku informacji o takiej opcji, w Kart Fightera można również grać w dwie osoby, wciskając start na kontrolerze gracza drugiego. Kart Fighter nie rozpieszcza grającego multum trybów. Wybranie start przenosi bezpośrednio na prymitywny ekran wyboru bohatera, którym będziemy grać. Do wyboru jest cała ósemka zawodników. Mario, Yoshi, Toad, Luigi, Koopa Troopa, Bowser, Peach i Donkey Kong junior Wybór postaci wrzuca nas prosto do gry, gdzie naszym celem jest pokonanie wszystkich pozostałych zawodników. Pierwszym zaskoczeniem była nie najgorsza oprawa graficzna. Nielicencjonowane gry potrafią być naprawdę paskudne. W tym wypadku jest nie najgorzej. Rzadko zdarza się, by w bootlegach kładziono jakikolwiek nacisk na wierność materiałowi źródłowemu. Tu jednak faktycznie widać, mizerny bo mizerny, ale wkład pracy. Na pustynnej planszy kolebią się kaktusowate pokies, a w zamczyskach na ścianach zawieszone są tłompy. Moją ulubioną mapką jest drewniany most zawieszony nad lawą w jakimś budynku. Bladego pojęcia nie mam, ile wspólnego ma to z Marianem, choć stylistyką łatwo odnieść się do marianowych plansz z Bowserem.
Nie wiem, mnie podoba się głównie sam pomysł zawieszenia łatwopalnej kładki zaraz nad bulgoczącą magmą. Równie pozytywne wrażenie robi silnik walki, który jest prawdę mówiąc nie najgorszy. Wszystkie postaci posiadają ruchy specjalne. Podobnie jak w Street Fighterze można też odurzyć przeciwnika. Pod przyciskiem A kryją się ciosy pięścią, pod B kopnięcia. Nie są to też w większości ruchy dobrane przypadkowo. Brakuje tu być może głębi czy systemu kombosów, ale uwierzcie mi, na N E S-a wydano bijatyki, które były od tego dużo gorsze, a jakimś cudem były sprzedawane na oficjalnych licencjach. Na łatwiznę autorzy poszli w przypadku Mario i Luigi, którzy są tym samym bohaterem o innym schemacie kolorystycznym. Posiadają oni kop z wyskoku, wysoki podbródkowy w stylu Shoryuken ze Street Fightera, a także możliwość rzucenia kuli ognia. Postać zielonego hydraulika jest jednak uszkodzona, jej ruchy specjalne nie działają. Może z nich korzystać wyłącznie komputer. Koopa Troopa, pojawiający się tu pod swoim japońskim imieniem Noko Noko, jest jedyną postacią bez pocisków. Ten jednak może schować się w swojej skorupie i ślizgać w niej po ziemi, zadając obrażenia. Nie wiem, co stało się księżniczce Peach, ale wow. Princesa rzuca kulami energii i wyposażona jest w super kopnięcia. Prócz tego ma bardzo śmieszną animację chodzenia z dłoniami rozprostowanymi jak robot. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, że powinna chodzić w miniówie i seksownych kozaczkach, ale powinien dostać awans. Przywiązanie do detali wychodzi szczególnie w przypadku Donkey Konga Juniora, który nosi na sobie taką samą koszulkę z literą J, co w Mario Karcie. Jego pociskiem jest też bardzo pomysłowa skórka od banana, którą rzuca przeciwnikom pod nogi. Zabawnie wypada również Toad, tu pod swoim japońskim imieniem Kinopio, który jest o dużo za duży względem swojego nintendowskiego odpowiednika. Jego specjalnym pociskiem jest grzybek. Yoshi strzela co prawda zwykłym pociskiem, ale wygląda na naprawdę niezadowolonego, trzymając przy tym gardę niczym zawodowy bokser i nigdy nie zdejmując z pleców swojego siodła. Najzabawniejszym jest zdecydowanie Bowser, który z jakiegoś powodu jest najmniejszym ze wszystkich wojowników. Mimo swojej groźnej miny nie potrafię traktować go poważnie, a dłonie i nogi w kolorze skóry powodują, że wygląda jak goły, podstarzały facet w połowie kostiumu dinozaura. Nawet jeśli zionie ogniem w ramach swojego ataku specjalnego. Bowser pełni również rolę końcowego bossa gry, z którym walczymy aż dwa razy. Najpierw po pokonaniu wszystkich przeciwników z drabinki. Ta walka jest jednak tylko wprawką przed ostatecznym wyzwaniem. Po pokonaniu go bowiem musimy stoczyć pojedynek bonusowy, mirror match z samym sobą.
To po nim dopiero czeka nas rewanż z Bowserem, nie ma jednak się co napalać na jakiś puchar za wygraną. Zakończenie gry okazuje się bowiem jednym wielkim oszustwem. Najpierw na ekranie pojawia się lista ośmiu najlepszych graczy, która podejrzewam jest w stu procentach fałszywa, chociażby dlatego, że ostatnie zero jest przesunięte względem reszty napisów i napisane inną czcionką. Najgorszym w tym wszystkim jest jednak fakt, że jeśli nie graliśmy na najwyższym poziomie trudności, to po ekranie top osiem gra automatycznie wyrzuca nas do menu głównego. Zakończenie, składające się wyłącznie z napisu The End, zobaczyć można tylko ustawiając trudność na maksa. Kart Fighter zaskoczył mnie głównie tym, jak bardzo nie był zły. Nie można powiedzieć, że jest dobry, bo szczerze mówiąc nie jest. Jak wiele gier tego gatunku cierpi z uwagi na koszmarne mruganie sprite'ów, bugi w stylu nieszczęsnego, niegrywalnego Luigiego, czy zerowe tryby rozgrywki. Ale mimo to widać, że jest to gra, w którą włożono trochę wysiłku, a jej produkcja nie skończyła się na przeklejeniu postaci z Mario do istniejącego produktu. Mimo wszystko nie jest to jednak Super Smash Bros., więc gdybym miał wybierać, to wolałbym mimo wszystko zagrać albo w dużo lepszą grę, na przykład Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters na N E S-a, albo w Super Mario Kart na S N E S-a. Kart Fighter jest kompromisem, który nie zadowoli ani fanów jednego, ani drugiego gatunku.